Wyczuwałem, że pan jednak ma pewną rezerwę wobec Karola Nawrockiego. Nie szczędził panu uszczypliwości.
Nawrocki, jaki jest, każdy widzi, panie redaktorze, prawda? I ja komunikuję, co zrobię, a nie dorabiam do tego jakichś specjalnie, wie pan, pompatycznie brzmiących teorii, prawda? Ja politykuję, poczytuję to sobie za obowiązek kontraktowy. Naród rodacy ostatnio w liczbie 1 200 kilkudziesięciu tysięcy no, dają mi promesę politykowania i ja to właśnie robię. Staram się nie roztrwonić, a pomnożyć. No i mając taką alternatywę, Trzaskowski, planeta płonie, kontra Nawrocki, wybieram tego drugiego w ramach działań opóźniających. To kolejne takie sformułowanie z dziedziny militariów. Jak nie możemy nieprzyjaciela,
Chyba generał Andrzejczak powinien ten program prowadzić, a nie ja. To byłaby rozmowa bardziej na poziomie z tej drugiej strony.
jak nie możemy przeciwnika frontalnym atakiem, wie pan, zmieść z planszy, no to przynajmniej prowadzimy działania opóźniające. I teraz kim jest ten nieprzyjaciel? No to jest eurokomuna, eurofederaści przez F, globaliści. Oni jadą po nas, idą po wszystko. Zdrowie, życie, własność, majętność, nasze dzieci idą po to. No i Rafał Trzaskowski jako eksponent, prominentny, fasadowy lider obozu jawnej zdrady i ostentacyjnego zaprzaństwa nie może być kandydatem mojego wyboru. Ani pierwszego, ani drugiego, ani któregokolwiek.